Cześć wszystkim. Nowy filmik, który nagrywam w dość takim miejscu dla mnie sentymentalnym, ponieważ jest to dom, w którym spędzałem praktycznie każde wakacje od samych narodzin, a równocześnie nigdy nie mieszkałem tu na stałe. Teraz to się powoli zmienia i właśnie w tym miejscu, gdzie jesteśmy, będę rozpoczynał tworzenie farmy grzybowej, ale też jest tu tyle różnych możliwości nagrywania różnych ciekawych filmików o grzybach, takie jak właśnie ten, który teraz obejrzycie, że warto o tym poopowiadać i coś Wam właśnie o tym całym królestwie grzybów wspomnieć. Do całej budowy firmy, rozbudowy całego tego kanału właśnie o takie filmiki związane bardziej z uprawą grzybów, to przypuszczam, że w niedługo znacznie więcej tego znajdziecie. Już jakiegoś posta na Centrum Uprawy Grzybów można przeczytać, co planuję, więc zapraszam Was właśnie tam do zobaczenia co więcej. Ale wróćmy do tematu dzisiejszego, czyli grzybów mikoryzowych, które są niesamowicie ciekawe, których tak naprawdę uprawiać za bardzo nie można, chociaż teoretycznie znajdziemy różnego rodzaju grzybnie, różne sposoby, które niby nam dają jakąś szansę na uprawę grzybów w ogrodzie, gdy mamy jakieś drzewo. I ciężko mi się do tego odnieść. Uważam, że raczej się to niespecjalnie sprawdza, te grzyby tak czy siak pojawiają się same z siebie, co dobrym przykładem jest miejsce, w którym właśnie się znajduję, bo pojawiło się tu te kilka grzybków, które Wam właśnie tutaj pokazuję, o których warto powiedzieć, a przy okazji właśnie o całym królestwie grzybów i grzybach mikoryzowych. Więc zaczynamy od grzybów, które są dla mnie jedne z smaczniejszych, czyli jest to wszystkim dobrze znany rydz. Rydzów mamy sporo w Polsce, bo są one związane z różnymi właśnie drzewami. W tym przypadku ja mam za sobą co prawda dęba, ale też zaraz obok jest jedna sosna, tam jest druga sosna, tu też jest sosna i ten rydz to jest właśnie rydz związany z tą sosną w ścisłym związku mikoryzowym. On się właśnie pojawił w tym miejscu całkiem niedawno, pojawiał się to już wcześniej w poprzednich latach i zawiązał właśnie mikoryzę z drzewami. Ta mikoryza jest niesamowicie ciekawa, bo okazuje się, że jak ja sobie przeszedłem przez chwilę 5 metrów w każdą tutaj stronę, to znalazłem tutaj raz, dwa, 3, 4, 5 grzybów, które mikoryzują i jednego saprobionta. Pewnie jakbym się porozglądał jeszcze bardziej, nawet już tu widzę jakiegoś innego grzybka małego, tu mam też jednego grzybka, o którym też zaraz powiem, to okazuje się, że na takim małym terenie potrafi być 10 różnych gatunków grzybów, które wytwarzają owocniki w tym samym czasie. To jest ważne, bo mikoryza jest tak naprawdę ciągle badana i ta wiedza się zmienia. Ja na przykład znalazłem kiedyś informację, że jakbym sobie tutaj wziął kawałek tej gleby, wyizolował wszystkie gatunki grzybów, które w tej glebie się znajdują, to możliwe, że tych grzybów byłoby nawet 300-500 gatunków. Różnie literatura podaje. Gdzieś kiedyś się spotkałem w ogóle z informacją, że w jednym takim gramie czy decymetrze sześciennym gleby potrafi być kilka kilometrów szczępek grzybów mikoryzowych. Więc wszędzie, gdzie ja siedzę, po prostu pode mną są różnego rodzaju grzyby. I to nie jest tak, że tutaj mam tego rydza, on ma tutaj jakieś swoje środowisko, a obok jest jakiś inny gatunek. Te grzyby wszystkie są ze sobą powiązane i mógłbym się założyć, że jakby zrobić jakieś skomplikowane badania genetyczne, wyizolować jakieś te wszystkie grzybnie, które tu rosną, okazałoby się, że może tu być już jakiś koźlarz, może być tu nawet jakiś borowik, borowik sosnowy, muchomor. No, tych gatunków mikoryzowych w tym rejonie jest mnóstwo i one są powiązane z tymi drzewami. To, co wspomniałem, mam sosnę, mam dęba, tu jeszcze się znajdzie jakaś stara jabłonka, tu są jeszcze inne rośliny zielne i mamy tu kompleks, na którym te grzyby zaczynają rosnąć. Te wzajemne powiązania między tymi grzybami są niesamowicie ciekawe, bo jak w niektórych przypadkach są poznawane, że na przykład jedne gatunki zaczynają rosnąć z innymi, są powiązania, że na przykład pojawiają się na początku muchomory czerwone, potem prawdziwki, co też jest średnią wiedzą, ale w niektórych przypadkach się zdarza, ale jest to tak po prostu skomplikowane i tak naprawdę to, co każdy z nas, jak idzie pozbierać grzyby w lesie, się zastanawia, patrzy pod tą ściółką, zastanawia się, jak to jest, że tu jest taka sama sosna, tam 10 metrów jest taka sama sosna, pod tą jest 50 rydzów, a pod tamtą nie ma nic. No, tu jest taka ilość zmiennych, że właściwie nie da się tego przewidzieć. Jest to związane z opadami, jest to ze zdrowotnością drzewa. O to, jaki być może grzyb mikoryzowy jest teraz w takiej dominacji, ale powiedziałbym, że tu raczej nie ma dominacji, tylko jest bardzo skomplikowana koegzystencja, że na przykład przez pierwsze kilka lat pojawia się jeden gatunek, potem pojawiają się dwa, one się po prostu dzielą ze sobą energią, w tym też uczestniczy drzewo, które tym wszystkim grzybom mikoryzowym dostarcza substancje odżywcze. No i ten symbiot tak naprawdę, mamy to powiązane całe te tereny i prawdopodobnie te powiązanie jest olbrzymie, możliwe, że można powiedzieć, że wręcz nieskończone. No oczywiście gdzieś tam się przerywa jak jakaś skała, rzeka, ale na terenie lasu no tak naprawdę ciężko znaleźć granicę jednego gatunku i przejście drugiego. No czasem jest ona widoczna, tak jak Wam właśnie w tym filmiku pokazuję, że widać, że tutaj jest jeden gatunek mikoryzowy, tu jest drugi, no ale to są takie skomplikowane właśnie zależności, że nie wiadomo, jak to dokładnie działa. Natomiast z takiej prostej obserwacji, jak tutaj widzimy, no w moim miejscu pojawiły się tylko i wyłącznie tutaj rydze w takim okręgu. Te okręgi są zawsze właśnie teoretycznie związane, że tam może być rzeczywiście fragment bryły korzeniowej tej sosny, która jest być może właśnie zdominowana tym całym rydzem. No tu też mi się te rydze pojawiają. To, co wspomniałem, no niedaleko są rydze, a ja sobie tutaj siadłem i znalazłem jakiegoś gołąbka. Czerwony gołąbek, ich jest bardzo dużo, teoretycznie można zrobić próbę smaku. Jeśli jest gorzki, Znaczy piekący, to znaczy, że jest niejadalny. Ten ma smak jakiś mączysty jak dla mnie. Na razie nie czuję pikantnego smaku. Ale do rozpoznawania gołąbków zostawiam specjalistom. Jak ktoś go rozpozna, to można rzucić komentarz. Zawsze pamiętamy, żeby odplunąć po takiej degustacji grzybów. To stosujemy tylko i wyłącznie dla gołąbków, no i również dla właśnie mleczai. Niektóre mleczaje, które mają białe mleczko, jak się spróbuje te mleczko, mleczko może być super pikantne, natomiast jak jest łagodne, to teoretycznie one są jadalne, no ale oczywiście zawsze trzeba do nazwy gatunkowej pełnej takiego grzyba właśnie oznaczyć. Kolejne gatunki, które tu się pojawiły i tworzą tą symbiozę, tam troszeczkę dalej mamy całe zgrupowanie maślaków. Maślak, też dokładnej nazwy nie znam, albo sosnowy, albo ziarnisty, sam, że tak powiem, nie jestem specjalistą. Widzimy, że dość sporo ich wyrosło w dwóch różnych miejscach, ewidentnie też związane z sosną. Takie gatunki, które znowu są trudne do oznaczenia, to był bodajże zasłonak. Widzimy, że już rozwinięty gatunek. Tu mamy lakówkę, która też się pojawiła, też ciekawy gatunek. I dość też pospolity grzybek, wypadła mi zupełnie jego nazwa. Nie jestem dobry w zapamiętywaniu nazw, ale jak go ktoś rozpozna, znowu można dać komentarz. I to są wszystko grzyby mikoryzowe, które właśnie w tej symbiozie tutaj sobie rosną. Ta symbioza, no tak jak mówię, jest niesamowicie dynamiczna, w różnych porach roku różne gatunki się pojawiają, jest dużo gatunków mikroskopijnych, które jeszcze mikoryzują z trawami. To wszystko tworzy tak naprawdę jeden wielki kompleks, który ze sobą tworzy tak naprawdę tak skomplikowaną relację, że no, ciężko aż sobie to wyobrazić. Nie jest to po prostu prosta zależność, że każdy sobie zajmuje jakiś teren, to wszystko tak naprawdę razem współpracuje, razem ta gleba żyje, zmienia się, pojawiają się różne gatunki, do tego jeszcze oczywiście dochodzą różne owady, więc cała ta struktura jest bardzo skomplikowana. W tej strukturze znowu, jak ta mikoryza, to jest jedno, co jest pod ziemią. Ważne jest to też, co ląduje na ziemi. Różne substancje odżywcze, często które są niedostępne dla roślin, są rozkładane przez grzyby saprobiotyczne. Olbrzymia grupa grzybów, które znajdziemy na martwym drewnie, ale też rosnącą normalnie, tak jak właśnie te purchawki, które mi tutaj rosną. Tych purchawek też jest sporo, one po prostu znalazły jakiś teren, w którym było więcej azotu, czy po prostu rozłożył się tam kiedyś jakiś po prostu jakiś kawałek drzewa. W ten sposób te purchawki się tam pojawiły. No i też jest to bardzo ważna funkcja tych grzybów saprobiotycznych, że spadnie ta gałąź, ułamie się drzewo i cały ten cykl właśnie rozkładania tej materii organicznej z powrotem w taką materię prostą, którą z kolei tą materię prostą znowu pobierają te grzyby mikoryzowe i przekazują z powrotem do drzew. Więc no, jest to temat niezwykle skomplikowany, myślę, że też dość ciekawy, badany na całym świecie. No, sama liczba gatunków właśnie związane z skomplikowaniem takiego małego areału powoduje, że jakiś czas temu pojawiła się publikacja naukowa mówiąca, że na świecie jest 1,5 miliona gatunków grzybów i to jest to kilkukrotnie liczniejsze królestwo niż królestwo roślin, czyli uważane za największe. Natomiast jest spora różnica, no bo grzybów mamy oznaczonych, zbadanych około 100 tysięcy, trochę pewnie już ponad 100 tysięcy na przykład, a innych gatunków, no chociażby owadów jest znacznie więcej. Natomiast no, to jest prawdopodobnie nasza niewiedza i skomplikowaność badań, bo mówimy tu o prawie że analizowanie każdej grudki gleby w poszukiwaniu jakiegoś gatunku, który akurat może w tym miejscu sobie występuje. Tak czy siak, dzięki Wam za oglądnięcie tego filmiku. Jak Wam się takie filmiki podobały, to będę ich nagrywał więcej. Ja w te rydze na pewno sobie skosztuję, jeden z moich ulubionych grzybków. Za maślakami specjalnie nie przepadam. Natomiast jeśli chcecie więcej tego typu filmików, to dawajcie znać. Ja też będę się starał, jak będzie zainteresowanie, żeby też różne takie ciekawostki z świata grzybów, tych dzikich przekazywać. A uprawą ich to oczywiście też będę się zajmował, tych filmików może będzie później więcej. Natomiast jest ona możliwa, może kiedyś hobbystycznie też spróbuję takie izolacje i takie doświadczenia, jak to wtedy się sprawdzi, może znajdziecie to w przyszłości na stronie Centrum Uprawy Grzybów, gdzie planuję sprzedawać różne ciekawe grzybowe rzeczy. Więc dzięki Wam za ten filmik. Do usłyszenia. Cześć.